Właśnie w tym tygodniu zaczął się na Polsko-Japońskiej Akademii Technik Komputerowych Festiwal Matsuri. Jest on dla nas niezwykle ważny ze względu na to, że celebrujemy łączącą z Japonią nas więź. Szczególnie ważnym wydarzeniem był przyjazd gościa specjalnego Akio Aokiego, który jest dyrektorem festiwalu designu w Tokio. Wygłosił on dla młodych adeptów sztuki designu wykład otwarty po japońsku, w którym dzielił się swoimi radami oraz spostrzeżeniami na temat wejścia na rynek designerski. Dodatkowo mieliśmy jeszcze spotkanie autorskie z Katarzyną Mochocką, znaną pod pseudonimem Kamochi, która jest autorką i ilustratorką książki Matsuri, w której opisuje święta w Japonii i tradycje z nimi związane. W budynku A, w którym właśnie jesteśmy, możemy wziąć udział w dużej ilości atrakcji. Między innymi możemy podziwiać stojące tutaj obok mnie lalki z różnych okresów Japonii, które pochodzą z prywatnej kolekcji pani profesor Ewy Krasowskiej-Mackiewicz. Studenci oraz wszyscy goście mogą wziąć udział w nauce posługiwania się pałeczkami, otrzymywać wróżby, a także nauczyć się składać żurawie z origami i próbować japońskich słodyczy. Mogą również przymierzać japoński strój yukata. To jest japoński strój letni, który zakłada się właśnie na przykład na Matsuri. W tym tygodniu jeszcze odbędzie się pokaz polsko-japońskiego małżeństwa Yaki Kingu, którzy specjalizują się w kuchni japońskiej. W trakcie pokazu możemy dowiedzieć się, jak w prosty sposób przygotować tradycyjne japońskie dania. Tydzień Matsuri, który właśnie odbywa się na naszej uczelni, jest niezwykle ciekawą okazją do zapoznania się z bardzo zróżnicowaną kulturą Japonii, a także do integracji między studentami i poznawania nowych, ciekawych osób.